Budowa terminalu na skroplony gaz ziemny LNG w Świnoujściu wkroczyła w decydującą fazę. Wysoka efektywność prac prowadzonych w miesiącach zimowych i pełna gotowość do tegorocznego sezonu budowlanego owocują planowym oddawaniem kolejnych etapów projektu. Jeszcze w grudniu ubiegłego roku odbyła się spektakularna operacja betonowania pierwszej powłoki kopuł zbiorników LNG, w których magazynowany będzie skroplony gaz. Ogromne ilości betonu o wadze sięgającej 2000 ton przepompowano na wysokość ponad 40 metrów. Dzięki doskonale zaplanowanej operacji w maju ukończono wylewanie drugiej, finalnej warstwy betonu na zbiornikach. Natężenie wszystkich prac na budowie jest bardzo wysokie, o czym najlepiej świadczy liczba pracowników, niemal 1000 osób. Najbardziej imponujące wydaje się jednak zsynchronizowanie mnogości frontów robót realizowanych przez kilkunastu podwykonawców w poszczególnych obszarach inwestycji. Na dachu zbiornika zachodniego rozpoczęto już m.in. budowę dużego, żelbetowego pomostu, na którym zamontowane zostaną pompy do przesyłu gazu. Jednocześnie z pracami na dachach trwają także zaawansowane roboty wewnątrz zbiorników. Na ukończeniu jest operacja montażu izolacji gazoszczelnej ścian i dna pierwszego zbiornika. Równolegle rozpoczęto montaż i spawanie dna w drugim ze zbiorników. Trwają także przygotowania do budowy pierwszego z wewnętrznych zbiorników magazynowych na gaz, stanowiących serce całego terminalu. Wyjątkowa pod każdym względem konstrukcja będzie przypominać swoją budową termos. Wewnątrz cylindra składającego się z żelbetowych ścian i kopuły powstanie drugi stalowy zbiornik wykonany ze specjalnych blach niklowych odpornych na niskie temperatury. Skroplony gaz ma temperaturę minus 160 stopni Celsjusza. Pojemność każdego ze zbiorników wyniesie 160 tysięcy metrów sześciennych. To bez wątpienia największe w Polsce zbiorniki o takiej pojemności, wykonane z tak dużą precyzją. Prowadzone z rozmachem prace obejmują także pozostałe obiekty, takie jak estakady rurociągowe, budynki technologiczne i regazyfikatory, czyli miejsca, gdzie ciekły gaz odebrany ze statku zmieni się z postaci płynnej w gazową. Proces ten odbywać się będzie poprzez zanurzenie rur z gazem w tzw. basenach SCV. Po zanurzeniu w ciepłej wodzie LNG zacznie odparowywać i zmieniać się w tradycyjny gaz. I tak prosta z pozoru zasada termodynamiki wpłynie na bezpieczeństwo energetyczne Polski i dywersyfikację dostaw gazu ziemnego w tej części Europy. W rejonie głównego obszaru procesowego zakończono budowę fundamentów i rozpoczęto montaż ciężkiej stalowej konstrukcji budynku kompresorowni, gdzie odparowany na bieżąco gaz będzie odbierany i przekazywany do rekondensera, a tam skraplany, by móc z powrotem trafić do zbiorników.
Wykonanie żelbetowych konstrukcji estakad tworzących efektowny szpaler, na których będą ułożone rurociągi z gazem, jest już praktycznie zakończone. Obecnie montowane są uzupełniające konstrukcje stalowe. Równolegle prowadzone są także prace przy budowie kanałów kablowych, które ze względów bezpieczeństwa zostaną umieszczone pod ziemią. W sumie na terenie inwestycji zostanie ułożonych ponad 470 km kabli elektrycznych. W bliskiej odległości przygotowywane jest także zbrojenie, z którego wyrosną fundamenty budynku pompowni. Część sieci rurociągów umieszczona została pod ziemią, aby zapewnić wysokie standardy bezpieczeństwa. Obecnie wykonywane są próby szczelności rurociągów oraz sukcesywne zasypywanie i utwardzanie gruntu. Na terenie terminalu powstanie finalnie 57 km rurociągów. Dla niezawodnego funkcjonowania przyszłego terminalu niezbędne jest także istnienie wielu skomplikowanych systemów i urządzeń elektronicznych. Stąd w tzw. obszarze mediów pomocniczych powstają specjalne budynki procesowe, a także odbywa się montaż przyrządów, które połączone zostaną gęstą siecią podziemnych kanałów kablowych. Najbardziej intrygującym, a zarazem nieodzownym obiektem jest powstający w centralnej strefie budynek głównej sterowni. W przyszłości będzie to swoisty mózg całego terminalu. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów terminalu w tzw. obszarze wydmuchów jest wieża wydmuchów. Ma 62,5 metra wysokości i jest najwyższym obiektem kompleksu. Jej podstawową funkcją będzie uwalnianie do powietrza resztek gazu, co pozwoli utrzymywać w całej instalacji prawidłowe ciśnienie. Kierując wzrok w stronę zachodniej części terminalu, można dostrzec ogromny betonowy zbiornik retencyjny wody deszczowej, a także estakadę biegnącą od zbiorników magazynowych do tzw. obszaru załadunku cystern samochodowych. Przewóz samochodowy to jedna z możliwości transportu LNG. Większość surowca po zregazyfikowaniu będzie trafiała do krajowej sieci przesyłowej, czyli tradycyjnych gazociągów. Betonowe konstrukcje estakady są już zakończone, ich część stalowa jest w zaawansowanej fazie montażu. W korytarzu technicznym łączącym część lądową z morską prace trwają na kilku frontach. Dobiega końca montaż słupów i belek betonowych estakady oraz ciężkich koryt betonowych, w których układane będą rurociągi do transportu gazu.
Mocno zaawansowana jest budowa sieci podziemnych rurociągów biegnących wzdłuż estakady w kierunku falochronu, w których popłynie woda zasilająca instalacje przeciwpożarowe. Widok falochronu robi imponujące wrażenie. Jasnoszare bloki odlane z betonu i żelbetowe, lite koryta, w których ułożone będą rurociągi z gazem, sprawiają wrażenie doskonale zespolone. Budowa estakady biegnącej wzdłuż falochronu do platformy rozładunkowej także została już zakończona. Na tle granatowej tafli wody dominuje wysoka stalowa konstrukcja pomostu obsługowego na platformie rozładunkowej. Niebawem pojawią się tu cztery ogromne ramiona rozładunkowe. Trzy z nich posłużą do rozładunku, a jedno do podawania gazu odparowanego, który wyrówna ciśnienie w zbiornikach na metanowcu, czyli ogromnym statku transportującym LNG do Świnoujścia. Na początku 2013 roku na budowę platformy technologicznej dostarczono także pompy, które zostaną zamontowane w komorze przeciwpożarowej. Obecnie trwa scalanie sit i ich przygotowanie do montażu w komorze poboru wody. Wkrótce rozpocznie się budowa budynków technologicznych na platformie. Obok pompowni przeciwpożarowej powstanie również sterownia. Tempo i rozmach prac na budowie terminalu LNG w Świnoujściu, który jest największym i najbardziej zaawansowanym projektem w zakresie budowy mocy regazyfikacyjnych w basenie Morza Bałtyckiego, jest imponujący. Zaawansowanie projektu rośnie z miesiąca na miesiąc, bo już w 2014 roku planowane jest przyjęcie pierwszej dostawy gazu z Kataru, a później kolejnych. Terminal pozwoli na odbiór gazu praktycznie z każdego kierunku na świecie.